Дорогі українські браття, великий народе України!
To, co dzieje się w Polsce, przechodzi ludzkie pojęcie. Belweder do denazyfikacji. To zaledwie kilka fotografii z setek tych bander nazioli nazywanych w mediach reżimowych przez dziennikarskich kurwiszonów i politycznych kurwiszonów bohaterami Ukrainy. Materiały wideo terrorystów z Azow na przykład z wydłubywania oczu długimi nożami, wieszaniu całej rodziny czy ukrzyżowywaniu ludzi tylko za to, że chcieli współpracy z Rosją na YouTube nie przejdzie.